E, siema, jesteśmy siedemnaście R D P Z, Kałach, S W D i będziemy malować pół loka na śniegu. Dawaj. Potrzymaj. O. <laughs>
I, o, i owłosienie.
I żelazny. <laughs>
Występow występowali.
Gałuszka Klaudiusz i Michał Kubik. <laughs>
No, jo. <laughs> Ty myślę, że coś powiem, ja.
What a boom shot this, what a hit and not a miss. If a man want this, he will catch up in me fist. Me a snake in a grass who a hiss when him Chris. From a sexy girl lip me a put kiss. Boom shot this, what a hit and not a miss.